被害者の下はありません。
Jutro w tym miejscu odbędzie się największy konwent anime, przy którym będę pracować. I właśnie jestem po pracy, pierwszy dzień przygotowania na konwent. Nie mam zielonego pojęcia, czy będzie dobrze widać, ale jestem praktycznie od strony morza teraz. To jest morze. Tutaj sobie pływały statki dzisiaj. Tutaj właśnie. Jesteśmy w pobliżu stacji Odaiba. I właśnie tak wygląda to. Tam będę pracować jutro. Bo jak wam mówiłam, wróciłam do pracy przy organizacji eventu. Jak widzicie, byłam kupić pączki, więc potem wam pokażę w domu, jak wyglądają. A teraz już na rowerze uciekam do domu, bo jest późno, a jutro mam rano. Dobra, będę jechać powoli, ale będę do was gadać. Jak już widzicie, jest bardzo późno. Byłam przed chwilą kupić tylko deser na kolację, bo, bo mam ochotę po całym dniu ciężkiej pracy. I wiem, że Pimpek też miał ostatnio ochotę, a w tym miesiącu raczej już nie pójdziemy na randkę. No może na jedną. Więc taki prezent na pewno mu się spodoba, a przy okazji będę miała jutro na śniadanie, bo niestety, ale bardzo wcześnie rano jadę do pracy. Jest tak ciemno, że mnie pewnie nie widać, nie słychać, ani nie widać, gdzie jadę. Swoją drogą pierwszy raz nagrywam jadąc na rowerze, więc trochę się boję, że się gdzieś spieprzę. Dobra, wiecie co, tam gdzie jest taki jasny punkt, muszę skręcić. Czy mi się to uda?
Kurde, szkoda, że nie mam GoPro. Bo jakbym miała GoPro, to bym wam pokazywała, jak jeżdżę po mieście. Albo w ogóle jak się przemieszczam. Ale tak to nie mam za bardzo jak. Sio. Uuu, udało się. Na zakręcie. Ej, dobra, wiecie co, kończę, bo jadę bardzo powoli, a chcę szybko wrócić i wziąć prysznic i zjeść kolację. E, ima tabenai no?
いいよ。いいよ。
じゃあ、最初選んで、何、どっちが食べたいとか。どっちが一番美味しそうとか。
何が入ってる？
いろいろ入ってるよ。
これでいいよ。これと、これ何？
わかんない、なんか一番、これなんか、なんかが入ってる。
ああ。
生クリームかなんか。
なっちゃんのいいよ。食べたいの食べ。
これ食べてみたい。
まあ、
はい。食べますわ。mister donuts。No, a tak poza tym to przyszła mi paczka do holu, o którym wam mówiłam. Szaman. Mm. Mega dobre.